To zobaczcie, taka paczuszka. Otwieramy. Jeszcze tu z tyłu. O. I tu my mamy... I co my tu mamy? Pełno śmieci mamy. Zobaczcie, jak to zapakowane. Tu mamy kabelek. Kabelek to jest internetowy. Będziemy internet ciągnąć tam do Roberta. Do laboratorium. A tu zobaczcie, powoli szykujemy się do sezonu zimowego. Kabelki rozruchowe robimy. I tu jeszcze wisi jeden komplet. Ja dla siebie naszykowałem kabelki. Tu jest chyba pięć metrów. Tu mamy cztery metry, a tu mamy trzy metry. No i co, parę minut roboty. Już kabelki gotowe. Podpisane trzy trzydzieści pięć. Idą na półeczkę i będą czekać swojego czasu, swojego klienta. Zobaczcie, tu naprzeciwko Intercars nowy. Świeżo wybudowany. Nasz kabelek internetowy idzie tu. Tu daliśmy peszelek, żeby o tą blachę nie przecierało się. I on se tam poszedł po dachu i tam dookoła. A tu panele fotowoltaiczne. Żeby ich znaleźć czas, żeby elegancko umyć, bo brudne.
Kitowany. Dobra, to sprawdzamy go, czy wymieniamy go od razu. Co, co jakie objawy? Rano nie pali, czy co?
Nie, rano nie pali, pali, rano pali. Tylko po czterech minutach na awaryjnych nie pali.
Aha, no to już go sprawdzamy.
Daj opornicę mu walniemy.
A, ra, a rano pali. I zostawiłem.
Jedno.
No, no nie było pięciu minut, nie wychodził. Ale przecież do pięciu minut nie, nie czekałem, nie?
Weźmiemy tu, o, o już tu da, i damy mu. Zobaczymy tu. Dobra, dobra, trzynaście pięćdziesiąt. Nie trzyma.
No. Stary kapeć.
Złom.
Dupa.
Dupa. Od razu na osiem spadło i nawet nie zagrzało mi tego.
No.
Do wymiany.
Kamilek tu sprzątania robi. Firma sprzątająca, zapraszamy.
Kompleksowo wszystko musi być tam.
Klemki wyczyszczone, zaraz odkurzymy i nowe akumulatory zamontujemy. Co tam, Kamilku, taki zadowolony jesteś?
Co ty tak dokumentujesz wszystko?
No tak, zobacz, jaki ładny akumulatorek będziemy montować do tej piątki. Czy słaby będzie?
Do diesla idealny, a megi są super.
Ty tak mówisz jak prawdziwy Ukrainiec. Zachwala swój produkt.
No to przecież nie mój produkt.
Czemu tak zachwalasz?
Bo wiem, że są porządne.
No, ale to fajnie.
Widziałem testy, jak działają.
Nie, akumulatorki fajne.
Robią bardzo dobre akumulatory.
Mają prądy rozruchowe wysokie. Do diesla jak znalazł.
Nie dość, że mają duży prąd, to jeszcze mają więcej niż na nalepce zazwyczaj.
No. I zrobione na odlewanych płytach, tych kratkach.
Tak, tych grubych, porządnych płytach, nie tam jakieś cienkie płyty.
No. Zaraz zamontujemy i będziemy sprawdzać ładowanie. No co, zaraz spoczynkowe napięcie mamy dwanaście przecinek siedem wolta. Zaraz czekamy na pana. Odpali nam silniczek. Powłącza wszystko, co się da. Zobaczymy, jakie ładowanko będzie. Poproszę odpalić silnik, włączyć światełko i klimatyzację.
Którą?
Yy,
Wszystko jak leci. Światła tam.
z przodu, no. A, z tyłu też można, bo to też od, od jednego akumulatora idzie. Już widzę, że jest słabiutko. Instalacja elektryczna jest do sprawdzenia.
Czekaj, bo to włosy wpadają do oczu.
Co, Kamilko, co robisz?
No uczę się kabelki robić teraz. Mieliście mnie wszystkiego nauczyć po trochu. A teraz kabelki dzisiaj.
Co, podob- podoba się taka robota?
No co, wszystko jest fajne tutaj.
Troszeczkę jest nudno, nie?
Monotonna może? Jeżeli bym miał cały dzień tak ten, no to może faktycznie.
Monotonna.
Ale trochę tego, trochę tego, to jest fajnie.
To z Kamilkiem szykujemy kabelki na sprzedaż. Ojej, kierownik przyszedł, panie kierowniku.
Dzień dobry, dzień dobry pani, dzień dobry.
Czemu taki zadowolony jesteś?
E, panie kierowniku. Co się stało?
Panie kierowniku, dziura na śmietniku, tak?
Na jakim śmietniku?
<laughs> Tak, w śmietniku. Na dworze.
Co tam szczur?
Tak, przegryz.
Przegryzł dziurę?
No.
Widzisz, co Kamilek tu robi?
Widzę. No widzę już, patrz, już ma, ma dwa komputery.
Ja już jestem wolny, już może mogę gadać.
I teraz nagrywasz dlatego.
No.
A. Dobra, wjeżdżam samochodem, będzie, po, będą porządki.
Ale dogrzeję elegancko. Tą rączkę dogrzeję.
Żeby łatwiej weszła.
O. Wchodzi?
Ładnie dochodzi. O, proszę.
Elegancko.
I zrobiona. Teraz druga strona.
Dziesiątkę masz.
Co dziesiątka?
No ta ocena dziesiątkę.
A,
Czy u was nie ma? U was ile najwięcej? Piątka?
do piątki. Do piątki.
A, no to będziesz miał szóstkę, dobrze.
No. Szóstka to wzorowo.
Ale najlepsza ocena to jaka?
No szóstka.
Szóstka.
Szóstka to wzorowo jest wtedy.
Aha. To będziesz miał wzorowo. Dobrze, idziemy jeszcze zobaczymy, co tam Martynek będzie robił.
Co mnie straszysz?
Co te porządki będą?
Tak jest.
No fajnie.
Trzeba przygotować do sezonu.
Ty to jakoś powietrza mało w tym kole, czy to tak jest?
Gdzie?
Tu z przodu.
No to weź taką pompeczkę, sprawdź.
A z drugiej strony? A, tu tak samo. To to wkręcamy, zaraz zobaczymy, jakie tu mamy ciśnienia. Ty. Tru... dwa siedem mamy. Damy mu trójkę, niech ma. Gdzie ty tak jeździłeś po krawężnik? A, przecież to Kamil tak jeździł.
Jak ja?
Dobrze, że jest Kamil tu.
Ta, na mnie wszystko.
Nie, to gdzieś wiesz, dziubnęło się. No i co, na sam koniec życzymy wam dużo zdrówka, życzymy wam wszystkiego dobrego. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie swoje komentarze. Wszystkiego wam dobrego, pa.